Teraz pokażę Wam, jak założyć wędkę na takim stanowisku. Więc tak powinniśmy sobie za- zamocować kubek do zjazdu. Możemy zrobić sobie auto z ląży albo z własnej liny. Asekuracja z górnego stanowiska. Lonża. Czym jest, jak ją zrobić i jak ją używać? Jeden z podstawowych węzłów we wspinaczce jest tak zwany stoper. Zatem jak po kolei wygląda poprawne przywiązanie się liną do uprzęży? Teraz nauczycie się, jak w poprawny i bezpieczny sposób przewiązać się przez stanowisko z łańcucha wyposażone w ring. Żeby połączyć kubek z uprzężą, używamy karabinka, najlepiej typu H M S. Karabinki wspinaczkowe są to po prostu ogniwa, które są otwieralne i służą do łączenia różnego rodzaju elementów systemu asekuracji. Więc uprząż wspinaczkowa składa się z pasa biodrowego oraz dwóch pasów udowych. Mam tutaj teraz przed sobą płachtę na linę. Płachta lina jest świetnym sposobem na to, aby uchronić linę przed brudem. Dużo wygodniej się korzysta z tego ringa zjazdowego. Jak widzicie, on jest tutaj prostopadle do ściany, dwie strony ma wolne. I bardzo ważną rzeczą przy asekurowaniu z półwyblinki jest to, aby ta lina, która idzie do ręki asekurującej tutaj, biegła po stronie korpusu karabinka, a nie po zamku. I to jest taka jedyna ważna rzecz, na którą trzeba byłoby zwrócić uwagę.